Witajcie, chciałabym się z Wami podzielić moim sposobem na e, zdrowy obiad. E, ten obiad będzie się składał e, tak, z piersi z kurczaka smażona na patelni bez dodatku tłuszczu, ryż doprawiony według mojego uznania, które Wam pokażę, oraz mizeria. A więc zaczynamy od kurczaka. Piersi z kurczaka należy pokroić, to znaczy ja je kroję w takie plasterki, potem delikatnie obijam młoteczkiem. No i przyprawiam. Czym przyprawiam? Przyprawiam tutaj, mam zioła prowansalskie, czosnek staropolski, koperek, tymianek, majeranek, bardzo dużo ziół, do tego trochę wegety dodaję oraz papryki ostrej, bo po prostu lubię paprykę ostrą. No i tak, pokrojone te plasterki obtaczam, smaruję właściwie przyprawami wymieszanymi. Ja sobie je mieszam, robię sobie taki miksik, zawsze mam gdzieś gotowy. No i właśnie tym sobie nacieram to mięsko, każdy kawałeczek z osobna. Następnie no, układam na patelni. Patelnia nie jest smarowana żadnym tłuszczem. Ona jest naprawdę, to jest tak, akurat mi się udał ten zakup, jeśli chodzi o tą patelnię. I właśnie mogę na niej smażyć bez problemu i bez tłuszczu, co jest bardzo ważne. No po prostu nie lubię tłustych rzeczy, więc smażę bez tłuszczu. Poza tym, no tak jest zdrowiej, wiadomo. Tak więc układam sobie to później na patelni, obsmażam z obu stron. Jeżeli czujecie, nie wiem, no boicie się na przykład, że wam się to nie dosmaży czy coś, no to zawsze możecie podlać odrobinką wody i przykryć patelnią, to się zawsze poddusi fajnie i będzie taki sosik i nie będzie to mięso takie jakieś suche. I zawsze też tak robię, że na koniec sobie troszkę podlewam wodą, yy, przykrywam patelnią, to się tak troszkę dusi, fa- taki fajny sosik wychodzi i to nie jest wtedy, yy, to mięso nie jest takie suche, no bo wiadomo, jak się yy, to smaży na patelni, to yy, ciecz odparowuje, natomiast gdy podlejemy to wodą i przykryjemy patelnią, no to fajnie się tam taka para robi, no i, i jest taki sosik później. Ok, teraz kolej na ryż. Jeśli chodzi o ryż, no to do niego zawsze dosypuję trochę kurkumy, no i oczywiście trochę wegety. Łyż, łyżeczkę małą wegety, no i trochę tej kurkumy. Następnie wiadomo, no ryż się gotuje, gdy już będzie gotowy i taki już troszkę odstany, to dosypuję do niego żurawinę. Garść, dwie, mogą być orzechy. Ja też dosypuję pestki z, ze słonecznika, bo je bardzo lubię i to sobie mieszam razem. No i w ten sposób właśnie przygotowuję swój ryż i jest to mój ulubiony ryż, naprawdę. Dobra, jeśli chodzi o mizerię, kroimy ogórek w plasterki, wiadomo, trochę soli, odstawiamy to na chwilkę, żeby woda odciekła, odlewamy wodę, dodajemy pieprzu i jogurtu naturalnego, ja dodaję koperku. Mieszam to wszystko, no i w ten sposób robię moją mizerię. Do obiadu zawsze piję sok, akurat tutaj jest to ten sok z Biedronki, taki w butelce sprzedawany, on Wydaje mi się, jest w miarę taki jeszcze lepszy od tych niektórych napoi sprzedawanych w sklepach, ale mieszam go sobie z wodą, bo jest dla mnie za słodki i zawsze do obiadu piję właśnie sok pomarańczowy. Tutaj jest pokazane, jak sobie to ułożyłam. Chciałam, żeby to jakoś fajnie wyglądało. W środku jest ryż oczywiście, dookoła moje mięsko. Tak to wygląda. Że jeśli chcecie taki ryż sobie tak ładnie, żeby Wam wyglądało, no to do jakiejś filiżanki, do kubeczka nałóżcie sobie ryżu, no i właśnie wysypać, ułożyć dookoła. Myślę, że wygląda to bardzo apetycznie. Dołożyć sobie można mizerii razem albo obok. Ja tak naprawdę sobie potem wszystko kroję w małe kawałki i sobie mieszam, bo lubię taką mieszankę. Zawsze jeszcze takie coś, możecie sobie to mięsko, jeśli Wam zostanie, na drugi dzień i ryż Wam zostanie, bo ja też zawsze robię więcej. Na przykład można sobie to pokroić, ten ryż, wymieszać, to znaczy pokroić mięso, wymieszać z ryżem i wziąć sobie po prostu do pracy czy na uczelnię. Nawet na zimno to jest bardzo dobre, ja też tak często robię. Tak więc smacznego.